Myślę, że ideą i, i funkcją, którą dzieła sztuki powinny pełnić we wnętrzu, jest to, że powinny być jego uzupełnieniem i się nam podobać, bo w końcu siedząc przy stole i jedząc śniadanie czy pijąc kawę, patrzymy na obraz i fajnie, jeżeli on powoduje, że miło nam się tą kawę pije.
A do jakich wnętrz pasują Twoje obrazy?
To każdy. Sztuka we wnętrzach i tak się pojawia, bo generalnie jeżeli to wnętrze nie jest pustym, surowym sześcianem, no to jeżeli po, pojawi się już jakiś kolor, czy pojawi się coś na podłodze, czy pojawi się lampa, no to już to jest forma sztuki, to jest może bardziej design czy sztuka użytkowa, natomiast no, otaczamy się przedmiotami, które powinny być funkcjonalne, ale też dawać nam szczęście przez to, że cieszą oko. Te prace są fajnym uzupełnieniem, są, są na pewno czymś, co, co może przyciągnąć wzrok i, i, i uzupełnić takie wnętrze. Natomiast tak naprawdę ta sztuka zaczyna żyć w momencie, kiedy widz patrzy na, na obraz, a każdy ma inne doświadczenia, każdy ma inną wrażliwość. Idea jest taka, żeby każdy mógł zobaczyć to, co, to, co w danym momencie czuje i żeby to był jakiś bodziec do tego, żeby się zastanowić, albo się nie zastanawiać i stwierdzić, że o, fajny obraz, albo stwierdzić, że o.
Chciałam zapytać, jaka idea stoi za Twoimi obrazami?
Idea za tworzeniem obrazów jest taka, że jest to jakaś forma ekspresji siebie. No i malowanie jest formą opowiedzenia jakiejś historii. Natomiast w momencie, kiedy to robię i kiedy to się dzieje, to się po prostu dzieje.
To nie jest tak, że artysta mówi: och, przyszedłem, miałem natchnienie, namalowałem. Nie, w przypadku Lecha tak się nie dzieje i w przypadku większości artystów z mojej galerii tak się nie dzieje. To są ludzie, którzy kochają filozofię, kochają architekturę, barwę. Oni się, oni to wszystko bardzo głęboko analizują i te analizy potem są prezentowane na obrazach.
A miałam nie pytać, ale zapytam. Dlaczego jelenie?
Ja się wywodzę z projektowania graficznego, z grafiki komputerowej i początkowo te moje prace powstają na ekranie komputera. To jest zlepek różnych elementów, taki cyfrowy kolaż. Jeleń jest połączeniem zwierzęcia i drzewa, jest takim połączeniem tej natury ruchomej i, i, i nieruchomej, bo faktycznie to jego poroże wygląda trochę jak gałęzie drzewa. I uważam, że jest tak ciekawym i możliwym jeszcze do eksploatowania tematem i postacią, że na razie nie zamierzam malować na przykład ludzi żyraf, ani ludzi słoni.
Historia z Partners International o, Zaczęła się dokładnie rok temu i zostałam zaproszona, żeby obejrzeć wasze wnętrze. Piękne zresztą wnętrze i ono w zasadzie mnie tak zachwyciło, że od razu marzyłam od pierwszej chwili, żeby pokazywać sztukę w waszych przestrzeniach. Piękne ściany, klimat.
Nowoczesne wnętrza, prestiżowe miejsce, takie, ta, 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 takie rzeczy mi się na, nasuwają po, po wizycie u Was. Transfer między nowoczesnością a tradycją, czerwona cegła trochę tej starej architektury, tej tradycji i historii w takim nowoczesnym i, i fajnym wydaniu.
Taka pozytywna energia, do tego rzeka płynąca, więc w zasadzie o każdej porze roku można pokazać coś ciekawego, coś takiego ulotnego, a nieraz nawet taką bardzo ciężką i poważną sztukę.
Powiedz mi jeszcze, w którym momencie poczułeś, że osiągnąłeś sukces?
Sukcesem jest to, że od wielu lat dalej, dalej robię to, co robię, jestem w tym konsekwentny i to działa. To na pewno temat Monako był, był takim momentem, kiedy można powiedzieć, że ten sukces się pojawił w bardziej mierzalnej formie, bo udało mi się sprzedać wszystkie na tamten moment dostępne obrazy, czyli siedemdziesiąt prac, kolekcjonerowi sztuki z Monako, który okazało się, że w tych swoich kolekcjach, poza teraz Batorem, którego kupuje, a w zasadzie wykupuje wszystko, co, co jest dostępne, no to ma na przykład Damiana Hirsta, ma, ma Rafaela, ma, ma takie nazwiska naprawdę z różnych epok, ale z górnej półki.
Czy ciężka praca, czy talent i odrobina szczęścia?
Ja nigdy nie chciałem być artystą, ale też nigdy nie chciałem pracować. No i skończyłem tu, gdzie skończyłem, czyli zostałem artystą, który sprzedaje obrazy i zarabia pieniądze. Talent yy, czy, czy szczęście samo w sobie no nie, niewiele tutaj zadziałają, bo trzeba jednak coś namalować i gdzieś mieć co pokazać i dać okazję os- osobom, żeby to zobaczyły, czy później kupiły. Więc myślę, że na pewno działanie i konsekwencja w tym działaniu. Momentami robiąc swoje, pozwalałem temu, żeby gdzieś coś się zadziało, co, co po prostu mi pomagało i co prowadziło mnie dalej. Trochę stawiam na to flow i, i takie płynięcie z nurtem, a nie przeszkadzanie. Często jest tak, że szukamy tych różnych rozwiązań problemów, których tak naprawdę nie ma i szukając za bardzo rozwiązania czy wyjścia z jakiejś sytuacji, sami sobie komplikujemy życie, więc myślę, że szczęście jest proste.